Większość ludzi kojarzy dzieła pisarza Andrzeja Pilipiuka głównie z serią o Jakubie Wędrowyczu, czyli bimbrowniku egzorcyście, który przeżywa masę humorystycznych, nierzadko dość groteskowych przygód osadzonych w świecie typowej polskiej wsi. Aczkolwiek twórczość pisarza jest znacznie bogatsza niż to i dzisiaj chciałbym poopowiadać o tak zwanej sekcji opowiadań bezjakubowych, czyli takich, w których postać Wędrowycza po prostu nie występuje. Ich bohaterami są raczej całkowicie inne postacie, na przykład doktor Paweł Skórzewski, żyjący na przełomie dziewiętnastego i dwudziestego wieku, lub amatorski łowca antyków oraz rozwiązywacz historycznych zagadek Robert Storm. Opowiadania te mają raczej bardziej poważny ton, mniej humorystyczny w porównaniu z, Jakub, z Wędrowiczowskimi, aczkolwiek widać w nich często dosyć specyficzny humor pisarza prezentowany na je, w jego opowieściach. Tematyka opowiadań bezjakubowych jest skrajnie różna, chociaż istnieją w niej pewne schematy. W opowiadaniach z Robertem Stormem najczęstszym tematem jest rozwiązanie jakiejś zagadki sprzed wieków albo ukazującego się w podziemiu kuriera warszawskiego, co jest tematyką jednego z moich ulubionych opowiadań. Opowieści z, związane z doktorem Skórzewskim natomiast dotykają częściej sfery bardziej paranormalnej, bardziej dotykają sfery tych bytów, które są w świecie, ale człowiek nie widzi ich na pierwszy rzut oka. Na przykład opowiadanie Złudzenie negacji, opowiadające po części o ożywieniu martwego już ciała albo o złudzeniu takiego też zjawiska. Bogaty jest również nurt historii alternatywnej u Pilipiuka. Na przykład co by było, gdyby w, we wczesnym P R L u z innego wymiaru przyjechał atomowy parowóz, który wziął się z wymiaru, w którym Trzecia Rzesza wygrała wojnę, albo też co by było, gdyby Polskę zdewastowała całkowicie epidemia, która ograniczyłaby populację naszego kraju do minimum, państwo upadłoby, a na jego terenie pokazałyby się walczące ze sobą malutkie księstewka i królestwa. A zbiorów tych jest cała masa. Dotykają one tematyki naprawdę najróżniejszej i sądzę, że każdy czytelnik znajdzie tam coś dla siebie. Jeżeli oczywiście interesuje się historią, jeżeli interesuje się etnografią albo archeologią, która jest również specjalnością pisarza, sądzę, że przeczytanie chociaż jednego z jego dość krótkich, bardzo przystępnych opowiadań będzie nie lada gratką.